Goście w studio, których anonsowała Agnieszka, Joanna Szczepkowska, dzień dobry, Kazimiera Szczuka, dzień dobry i doktor Janusz Sibora, specjalista do spraw protokołu dyplomatycznego. Dzień dobry panu. No właśnie, słuchałem Radka Majdana w felietonie, który mówił, że z flagą, z szacunkiem składa się w trójkąt, przekazuje w Stanach rodzinie, ale w tych samych Stanach Zjednoczonych, na których tak, na które tak bardzo chętnie się powołujemy, jak się protestuje na przykład, żeby nie zabijać zwierząt, to dziewczyny potrafią nago owinąć się tą flagą. Gdyby Aga, która kocha zwierzęta, owinęła się na, na, na gusieńka polską flagą, to byłaby wielka afera, podejrzewam, w Polsce. Czy rzeczywiście słusznie? W proteście przeciwko zabijaniu zwierząt na przykład. Kazimiero.
No myślę, że niesłusznie byłaby afera i myślę, że wiele fajnych kobiet chętnie by to zrobiło, zrobiłoby wszystko, żeby zwrócić uwagę na cierpienie zwierząt i to flaga dobra jak wszystko inne.
Mhm.
Myślę, że w ogóle w Polsce jest pewien taki naddatek tego poczucia godności i podejrzenia, że każdy chce nas obrazić i że chcemy właśnie tam szmacić, hańbić, lekceważyć i centralnie obrażać nasze symbole, co wynika zapewne z polskiej historii. No, w końcu te symbole państw czy symbole narodów to jest dosyć późny wynalazek i Polacy się przyłączyli do grona państw po prostu europejskich dosyć późno i stąd jest taka nadmierna chyba honorowa, taka wieczna jakaś warta przy tych symbolach.
Mhm.
Z drugiej strony Z drugiej strony, gdyby popytać ludzi, dzieci, młodzieży, skąd te kolory, od kiedy, co.
Mhm.
To wiedza może okazać się znikoma.
Bardzo ma, ale każdy jest, myślę, że to jest taki syndrom pewnego takiego mm, szantażu moralnego dotyczącego spraw całkowicie umownych.
No właśnie. A może to jest, przepraszam, może to jest po prostu tak, że my zamiast flagę lubić i szanować, to ją próbujemy za wszelką cenę czcić.
I to obejmuje również flagę narodową. Znaczy ja, ja myślę, że tutaj to zdanie, jeszcze ostatnie słowo powiem, że artyści mają prawo prowokować. Uważam, że tak jest i że wszystkie happeningi i prowokacje z udziałem flagi są dopuszczalne w tej strefie działań, którą nazywamy.
Ale ten happening, który w konkurencyjnej stacji, która to dostała bardzo dużą karę, czyli wsadzenie Marek
Marek Raczkowski zaczął, tak.
Marek Raczkowski, Psie Kupy u Kuby Wojewódzkiego.
Raczkowski, tak, z Kubą Wojewódzkim.
Ja uważam, że to była bardzo mądra i głęboka akcja.
Mhm.
I ona właśnie mówiła, ludzie, zacznijcie patriotami być od podstaw, od, od ziemi, zbierajcie kupy psie. To jest też patriotyzm.
Mhm.
Pani Anno, pani pewnie pamięta tę historię, prawda?
Tak, ja tę historię pamiętam i rzeczywiście akurat w tym wypadku ja się zgadzam, że to było w sprawie budowania państwa. W związku z tym to, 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 to nie było aż takie przekroczenie, chociaż ono było brutalne.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o, o te prowokacje i o to takie właściwie bagatelizowanie takich symboli i takie rozśmieszanie, to ja myślę, że ten etap mamy już za sobą i wydaje mi się odwrotnie, że mamy teraz konieczność znalezienia jakiejś równowagi, bo właściwie jest takie ogólne, ja mam wrażenie, ogólne przyzwolenie na wszystko. I ja mam wrażenie, że w tej chwili dobrze byłoby jeszcze poruszyć tę drugą stronę, tylko w zdrowy sposób, mhm. szacunku, powagi sprawy. Natomiast flaga może być również niebezpieczna w tym podniosłym znaczeniu, jeśli jest demonstracją siły bądź demonstracją jakichś fałszywych, groźnych idei. Czyli ta wzniosła flaga, rzeczywiście to jeżeli na przykład podnosimy flagę zaopiekowani przez państwo jako grupa, z, gdzie państwo zapewnia bezpieczeństwo, a jednocześnie śpiewamy Ojczyznę wolną, racz nam wrócić, Panie, no to ta flaga jest użyta w moim przekonaniu w fałszywej sprawie i jest wtedy
Mhm.
Mhm.
nadużyta. Także jest jeszcze drugie niebezpieczeństwo, nadużycia doniosłości flagi.
Mhm. A państwo wywiesili flagi?
Tak.
A panie?
No, sąsiad to zrobił.
Tak, <laughs> tak, u mnie, u mnie, u mnie
Zawsze dobrze mieć porządnego sąsiada.
Tak jest.
dozorca to zrobił, tak, ale to jest, ja, ja, ja mam jak najlepsze wrażenie, kiedy widzę flagi na domach.
Tak. Mhm. Ja też, chociaż przyznam szczerze, że niewiele ich widziałam jadąc do pracy, a specjalnie, specjalnie się rozglądałam. Co y, możemy, a czego absolutnie nie możemy z flagą zrobić?
Tak, to jest, tu dotknęliśmy kilku kwestii. Ja myślę, po pierwsze trzeba powiedzieć, że flaga jest symbolem żywym i, i dla uporządkowania tych naszych rozważań warto powiedzieć jakby o dwóch y, sferach, czyli y, y, inna jest sytuacja, y, kiedy mamy y, podniosłą uroczystość, kiedy są władze państwowe, czy kiedy ambasador składa listy uwierzytelniające i wówczas y, potrzebny jest protokół flagowy, etykieta flagowa. I z tym w Polsce też jest pewien problem, jako że my nie mamy sformalizowanych przepisów, czyli mamy ustawę o godle i barwach, którą dzisiaj prezydent będzie nowelizował i bardzo dobrze, aczkolwiek to w komisjach wzbudzało też spore dyskusje, bo jest niebezpieczny trend z komercjalizacją y, godła i tutaj uważam, czy, czy hymnu również, bo niedobrze, że ulega to komercjalizacji.
Mhm.
Ja mam pewne opory, kiedy pewna firma y, produkująca napoje alkoholowe jednocześnie zaprasza nas do hymnu, bo uważam, że to powinna być akcja nasza, społeczna, oddolna. Bardzo dobrze, żebyśmy śpiewali hymn, ale żeby to była akcja oddolna. Więc
Pan też ma opory, kiedy cukiernicy zabierają się za torty w kształcie flagi. Proszę o tym opowiedzieć.
no właśnie. Tak, no to, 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 to niekiedy są takie właśnie sytuacje, może pan redaktor.
No właśnie, bo tutaj jest na zdjęciu jeden z takich.
Tak.
O, proszę bardzo.
Ja unikam słowa wpadka, ale pewna niezręczność, kiedy widzimy przed rokiem pierwsza rocznica zaprzysiężenia prezydenta.
Ja spróbuję to państwu pokazać. Już nadgryziony odrobinę tort.
Zapewne jest to wina No przecież wiemy, że prezydent Komorowski bardzo dba o właśnie symbole narodowe i jest osobiście tak, który,
Aż się prosi zapytać, czy skrzydełko, czy nóżka na tym, prawda?
Przesada, czy, czy nie do końca?
no któryś, no pocięto flagę, no jest to nie, niestaranne.
Znaczy ja...
Jeszcze ten krem taki czekoladowy i ten orzeł.
Ale to była... Ale to jest, zaraz, to, to było z cukru zrobione?
To jest tort, wy...
Tak, to jest tort.
tak, to jest tort, tort wykonany.
Mi się to podoba, bo jest fajne. No.
Zjadłabyś orzełka?
Mm.
Y
Jak jest z marcepanu na przykład?
ale to nie wolno? Znaczy to jest niezgodne.
To znaczy, no, no właśnie są, sprawa gustu, tak, jest to kwestia, nie to, że to, to znaczy przepisy są na tyle, na tyle nieprecyzyjne, ja bym powiedział, że one mówią, że musimy oddać cześć i, i zapewnić no, godność.
Nie, to ja myślę, że to jest sprawa gustu pewnego raczej. Nie to, że nie wolno.
I teraz tu jest problem, to, to jest właśnie to, co jest najtrudniejsze do zdefiniowania przez prawników. Ja, ja uważam nie prawnicy, tylko właśnie kwestia dobrego smaku.
Znaczy, intencje pewnie były dobre, żeby
Yy, oczywiście.
Mhm.
zrobić tort z godłem, ale potem trzeba to
Okay.
Tak.
Ja
pokroić i to już jest
Ale takie życiowe zasady różne, którymi myślę, że nasi obywa- obywatele nie...
myślę, że nie... Yy, tak, yy, to co na, na dzisiaj potrzebne, że, to znaczy nie wolno pisać, na, na umieszczać napisów na fladze.
Mhm. Mhm.
Więc flaga odzwierciedla barwy narodowe, a barwy narodowe to jest też i nasz herb, czyli ta biel to jest orzeł, ta czerwień to jest tło tego orła.
No właśnie.
I nie wolno...
A jak kibice jadą i na tych flagach są różne napisy.
O właśnie, no czyli my tu mamy taką sytuację, o właśnie, nie tylko kibice, taksówkarze w Krakowie ostatnio i politycy y, używają, czy nadużywają, mi się wydaje, szczególnie
Mhm, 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 mhm,
Ja myślę,
politycy. Intencje są istotne, ale dobrze, że mu...
ale nie sądzi pan, że, to, że, że właśnie oni powinni jej tak używać?
Y, to znaczy generalnie, w za...
Ja mi się wydaje, że flaga jest bardziej użytkowym przedmiotem, który należy szanować, ale jak mówię, nie czcić przesadnie.
y, ale to w zależności też od sytuacji.
Ono jest tak, no ja nie wiem, dla, ta, jako taka rzecz, ja rozumiem, podlega jakimś określonym przepisom i
Y,
mhm,
ochronie, ale to jest odwieczny problem, bo rzeczywiście, no na przykład te futbolowe szaleństwo się odbywa zawsze pod tym sztandarem. I co to znaczy tak naprawdę? No mówi się, że to jest stadionowy patriotyzm. Umówmy się, że w praktyce przejawy tego patriotyzmu są skandaliczne. No, każdy z nas to zna, no, obserwował, widział jadącą grupę, czy był w pociągu, czy w autobusie z kibicami, którzy szaleją i okropnie brzydkie słowa mówią i krzyczą i wyzywają innych. I to się odbywa w imię tego właśnie emblematu narodowego.
mhm,
Ja nie do końca rozumiem ten podział, tak jakby tym ludziom na stadionach trzeba było dać. Im trzeba dać, bo oni się muszą jakoś integrować i wyszaleć. A potem obok tego jest bardzo poważna dyskusja, która się toczy od lat, czy na przykład demonst- bardzo poważne demonstracje y, dotyczące na przykład właśnie zdobywania praw przez mniejszości, czy fe- manify feministyczne, czy właśnie wszystkie ruchy emancypacyjne y, wstrzymują się na ogół przed używaniem flag narodowych.
mhm,
Dlaczego? No dlatego, że postulują jakieś idee, które przekraczają granice narodowych wspólnot i mówią o
mhm,
Żeby, podejrzewam, nie zaogniać konfliktu.
prawach człowieka. No, nie sądzę, żeby ktokolwiek nas mógł potępić, gdyby na manifie była flaga biało-czerwona. No ale wtedy pytanie jest takie, czy my chcemy wolności, równości dla kobiet tylko Pol- Polek, i
mhm. Czy dla wszystkich?
Wiesz co, ja widziałem,
Polaków, czy dla wszystkich?
I dlatego była tęczowa, tak?
Tak, więc y, ja,
ja widziałem tych, którzy potępiają manify i podejrzewam, że dla nich flaga jeszcze inaczej jest ważna niż dla
więc tak, więc jakby
Oczywiście.
was.
flaga jest kibolska, a feminizm jest bez flagi.
Mogło być z tego niezła afera. No więc właśnie.
Ja myślę, że to nie jest całkiem mądre i być może flagę należałoby odzyskać.
To o to postulujemy.
Ja bym bardzo chciał, żeby flaga była tak użytkowym symbolem, jakim jest w Ameryce. Dziękuję Państwu, dziękujemy tak. Państwu bardzo za, za wizytę w studiu.
Dziękuję.